Jechał, nie? Ale od, odbił na otwartą chyba.
Najważniejsze, żeby na prawo nie wyszło. No, może być ładny.
A może to być tylko taki bączek silny, nie?
No nie wiem, bo mi ciężko stwierdzić, jak to wiesz.
Na ten kij, ten kij jest bardzo elastyczny.
Walcz, Dawid, walcz, o.
Okoń trzydziestka.
Dwudziestka, ale by były jaja, nie? To ja tu siedzę dwa ty...
<laughs> On mówi okoń trzydziestka.
A, tej ładny jest, widziałem go.
Widzę go. No.
Łe, no.
Oj, tam kołek.
Oj, tam ci powiem, że ten. Że to ja nie wiem, czy on się do tego kosza zmieści. Ja już tak czuję. Ja widziałem, zalusterkował mi, to jest ładny karp. A ty, Dawid, jaką masz życiówę?
Oj, nie wiem.
Sześć i pół.
Tak?
Nie wiem. A gdzie jest pod... A, tu.
Ale ten kosz jest potężny, znaczy ten podbierak, ta sztyca jest potężna.
Sztyca tak, ale kosz jest mały. <laughs>
Ale widziałem go, ładny jest. Mm, bardzo dobry karp.
A, widzę go, widzę, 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 widzę.
No, ładny karp.
No, takie dwa i pół. Nie, ważne, że jest. To i to jest szczupak. Ty, a czemu on ma takie... Takie żyłki?
Lustrzeń może to jest. Znaczy lampa. Nie, lustrzeń to będzie. Klasyczny.
Ale jest nagrzany ten kij.
Jak Dawid go będziesz miał w koszu, to jeszcze go potem nie wyciągaj, bo ja będę musiał matę zmoczyć, nie? Bo ona jest nagrzana. Żeby on tam piekarnika nie miał.
Uh-huh. Najpierw <laughs> muszę wyciągnąć go.
Emocje są, to jest najważniejsze.
Ale tak dziwne branie, kurde. Cykało, cykało.
Ej, elegancko.
No to masz, a ja mam wzdręgi.
Jeszcze go nie mam.
No.
Jednego też dzisiaj miałem i poszedł.
Też miałem. <laughs> Czy przez trzy sekundy coś.
A Dawid wykupił pełną wersję.
Nie chcę go na chama ciągnąć, bo kurde.
Nie ma co na siłę, ze spokojem, daj mu się wyszaleć. One, one te, te młode, kurde, nie, nie, nie lubią, kurde, łykać powietrza tak od razu. Znaczy jest na federze, bo na karpiówce już by go podniósł, nie?
Ta. Byś go wyrzucił tam do tyłu za siebie.
No.
Łe, kurde ty.
Emocje, emocje. Czy wejdzie za pierwszym razem? Czy się uda?
Jezu, jaki mały ten kosz się wydaje.
Mhm.
O!
Zobaczył chyba kosz.
Albo zaczął palić.
Nie, nie.
<laughs> Mówi, tam będzie przystanek końcowy.
Lepiej tam nie. Ale zamurował, kurde.
No bo...
Przecież taka dycha tutaj to masz pół dnia holu ty na tym kiju. Ale ładnie lusterkuje, fajny widok tak na tej czystej wodzie. Dawid, nie poddawaj się, walcz. Ale uparciuch, nie? O, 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 patrz. Nie chcę na dół. A tu jest w tym GoPro ta obudowa wodoodporna?
On sam, to jest y, Osmo Action cztery, ona sama w sobie jest do osiemnastu metrów bez obudowy.
A to może ten, jak robi odjazd, pod wodę włożyć kamerę.
Ale nie mam y, selfie sticka, mam tylko ten krótki statyw, wiesz?
A, okej, dobra.
A to nie wejdziesz? Ja pierdzielę, co za wariat.
O, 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 o. A jak go wyjmiesz, to się zapytaj, gdzie są te duże, może powie.
Artur, weź może tak z góry filmuj, jest włączone, cały czas filmuję.
Mhm.
Tak, żebyś widział tam, nie?
Czy ja nic nie widzę tutaj?
Nie widzisz na tym ekraniku nic?
Nie, bo jest za jasno.
Aha.
Ała. Jeszcze w pokrzywę wlazłem, żeby było trudniej. To jest ten moment.
No kurde, ile ty masz tej siły?
No to są dzikusy tutaj, wiesz. One są, kurczę, wiesz, po raz w roku, kurde, na, na kiju albo i w ogóle.
Zobacz, zobacz, co robi ty?
To jest, kurczę, godny przeciwnik.
Łe, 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 łe.
Emocje?
Wycofuje się. Poszedł pod kosz.
<laughs>
Ja nie chcę tak głęboko wsadzać tego kosza.
Ale walczy.
Tam mi tu cały czas jakaś czerwona kontrolka się pali.
Dobrze, dobrze, to znaczy, że nagrywa się.
Aha, okej, dobra. I teraz? Czy będzie widzenie? Będzie widzenie? <laughs> Tyle o ile, żeby teraz też sztyca nie strzeliła. Dawid łowca elegancko. Gratulacjone, rewelacyjne. Ja pierdzie... A to poczekajcie, bo ja muszę tą matę zmoczyć. To weźcie tylko ten, no, no dobry.
Dobra, to ja będę, ja będę go trzymał.
Dobry ten karpik tej.
Weź ja z nim wyjdź.
Ale z tym kurwa.
<laughs> Ale ta sztyca jakby na bata.
Teraz tylko brakuje burzy, aby jebło w tą węglówkę.
To daj, chodźcie do góry.
Czekaj.
Tylko ja wezmę ten, ten tapczan zmoczę trochę.
Czekaj, czekaj, a weź, y, otwórz kabłąk.
No. Idź na pierwszy.
Nie. Y, nie, nie, nie o to mi chodzi. Stój tu. Choć myślałem, chciałem to, <laughs> zobacz, to, chciałem to odkręcić, kurwa.
Nie odkryć, że teraz tak.
Ta sztyca to jest, no. Ale pełna parabola.
I teraz kurde, gdzie samemu ten?
A ta sztyca jest trzy i pół L B?
No. Ja zaraz ten, wezmę zaraz ten.
Tu kij odkładam.
No.
Olej, w końcu, kurde.
No ładny tej. Dawid, twój największy tutaj, nie?
To na pewno.
Ty, ale nie wiem, czy już u kogoś nie był.
Ja go teraz tu wyczepiłem, ale całkiem możliwe.
Aha. A nie, nie ma pyszczka takiego po, po ten.
Ładny jest.
No. Taki na Federa idealny, nie?
Ta.
Bo jest dobra akcja wtedy.
Ale nie wiem, czy tamten, co wcześniej miałem na kiju, czy nie był taki, bądź trochę większy.
Możliwe. Jak ci taką rurę dał, to...
Jego kuzyn to był?
No. Elegancko.
No nie wiem, ile może być, tak z koło piątki.
Nie, mam wagę, ale w tym, nie będę teraz szedł.
No, tak liczę pod pięć. Ładny. No czwórkę mi się wydaje, że może.
Jest dwa i pół raza taki jak na święta, a na święta mają tak po dwa, dwa i pół.
<laughs> No. Aby było.
<laughs> I ręczniczek jest ten.
Kurwa, co?
Zapach jest. Ale ta, ta sztyca to jest po prostu ja już
No ja ją, kup ja ją kupiłem na początku.
Dawid, ale ona nie ma trzech metrów, ona ma cztery.
Cztery?
No pewnie. No przecież to nie jest trzymetrowa sztyca.
pierwszy raz taką sztycę długo widzę.
Ja pierdzielę. No samemu to bym nie podebrał tego.
No. Czyli dobrze, że jeszcze żyje, nie?
<laughs> Już mnie powoli od tego.
Ale ma długi ten kij. Ale to w sumie dobrze, bo się zaraz nie wykręci.
Tak, tak, tak.
O, coś ci tu wypadło.
Sławka.
Zarybienie?
No może mieć piątki.
No ładny jest.
To miałem haczyk dwunastkę.
Aha.
No to zabawa.
A ja, a ja mam szesnastkę. Na pikerze.
Aha.
Ale to na pikerze.
On mi chyba przygasł ten kij, bo ja nic nie widziałem.
Tak, tak, przykład. On jest do oszczędzania energii, wiesz?
No wyszedł i tak nie wiem, tak nie wiem, mam nadzieję, że to jest wodę nie nagrywałem.
Ale to jest dosyć szeroko, ustawiony szeroki kąt, także...
Aha, czyli... czyli...
Co?
Nie poszedł.
Elegancko.
Ale nic nie widzieliśmy, to nie schowałeś go do torby?
No. Tam leży przy tych kulkach.
Gratulacje. To co, jedziemy do domu? <laughs>
No, <laughs> jedziemy do domu. Widzieliśmy rybę, jest okej.
Na bombkach.
No widzisz, moją, tak?
Tak.
Czyli połowa jest moja. Karpia.
Ale zaraz ja pokażę, jak ja właśnie mam.